Witam serdecznie na kanale GIT-AUTO. Dzisiaj będzie wyjątkowe auto Mercedes W sto dwadzieścia cztery dwieście diesel, siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Auto sprowadzone z Niemiec w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i bardzo niski, niewiarygodny wręcz przebieg dwieście dwadzieścia cztery tysiące kilometrów. trzydziestodwuletnie auto w bardzo fajnym stanie i pięknej kolorystyce. Zapraszam na prezentację auta. Tak jak wspominałem na wstępie, samochód pochodzi z Niemiec. Tam miał dwóch właścicieli, ja jestem pierwszym właścicielem w Polsce. Przywiozłem ten samochód. E, zakupiłem go w stanie bardzo podobnym do tego, jak wygląda teraz. Mm, wymieniłem przednie błotniki na nowe. To jest typowa bolączka tych samochodów. Auto ma trzydzieści dwa lata, była tam korozja, nie nadawały się już do naprawy. Zostały wymienione te przednie błotniki. E, wymieniony filtr paliwa, olej, filtr powietrza. Samochód prezentuje się bardzo fajnie. E, ma kilka drobnych mankamentów wizualnych. W większości był ponownie lakierowany, w jednym miejscu jest szpachla. E, natomiast powiem tak, obejrzałem bardzo wiele egzemplarzy Mercedesów W sto dwadzieścia cztery. E, większość z nich jest niestety zajechana i zmęczona życiem. Ten egzemplarz jest w bardzo fajnym stanie. E, jeżeli ogląda się go z kilku metrów, jakby to dziwnie nie zabrzmiało, to wygląda ślicznie. Jeżeli byśmy chcieli być bardzo szczegółowi i przyglądać się każdemu elementowi z osobna, no to znajdą się oczywiście jakieś tam mankamenty wizualne, po prostu wynikające z racji wieku bardziej niż przebiegu, bo dwieście dwadzieścia cztery tysiące jak na Trapeza czy też Balerona, jak to yy, popularnie jest nazywany ten model, to jest przebieg bardzo niski. Yy, natomiast tak jak możecie zauważyć, auto prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Mamy tutaj chyba takie dwie albo trzy niewielkie wgniotki, które będą usunięte. Ja je i tak pokażę tam w jakimś kolejnym ujęciu. Natomiast teraz się chciałem skupić na takim ogólnym stanie auta, e, i pokazać wnętrze samochodu, jak prezentuje się trzydziestodwuletni Mercedes w środku.
Charakterystyczny klekot, kojarzący się przynajmniej mi z taksówkami. Oryginalne radio Becker Europa z kodem, z kartą. Wyposażenie raczej dość ubogie. Czterobiegowa skrzynia manualna, prawe lusterko elektryczne. Tutaj drewienko w bardzo ładnym stanie, niepopękane. Kierownica również wygląda bardzo dobrze. Myślę, że znawcy Mercedesa na pewno nie będą kwestionowali przebiegu w tym samochodzie. <clears throat> Tutaj przyciski są również bardzo ładne. Boczek nie ma zniszczeń, szyby na korbę, lewe lusterko oczywiście manualne. Fotel kierowcy nie był zszywany, nie ma przetarcia, wygląda bardzo ładnie. Podsufitka nieopadnięta, nie była prana, żeby nie, żeby nie opadła. Szyberdach sprawny. Tutaj te wszystkie elementy kompletne. Niczego nie brakuje we wnętrzu. Te listwy, no już klasycznie z racji wieku, ten plastik e, delikatnie poodchodził. Tutaj wszystko wygląda bardzo ładnie. Mam również taką prośbę do osób, które będą chciały tutaj kwestionować przebieg, podważać w jakikolwiek sposób. No, jeżeli ktoś ma, ktoś ma zamiar e, takie rzeczy robić, to po prostu lepiej niech wyłączy ten film, nie ogląda, bo ci, co mnie znają, wiedzą, że u mnie jeżeli auto ma trzysta tysięcy, to ma trzysta, jeżeli ma czterysta, to ma czterysta, jeżeli ma sto, to ma sto i tak dalej. Przebieg jest zawsze e, zgodny ze stanem faktycznym. W każdym z moich samochodów przebieg wpisuję na fakturę. Sprawdzam te auta e, przed zakupem, tak żebym nie musiał się po prostu wstydzić towaru, który mam na placu. Tutaj też charakterystyczne miejsce. Tylko tutaj jest naprawdę taka rdzawka. Tutaj sobie poprzedni właściciel to tak zaprawił. Reszta wygląda bardzo ładnie.
Pozostałe te ramki nie mają rdzy. Tutaj też mogę pokazać, proszę bardzo. Ta prezentacja będzie trochę dłuższa z uwagi na to, że jest to po prostu stary samochód i chcę pokazać wszystkie y, miejsca, które są narażone na korozję oraz, oraz te, w których ta korozja występuje. Tutaj ramka drzwi również bardzo ładna. Wszystkie szyby są oryginalne, oświetlenie również. Pokażę teraz trochę dokumentów serwisowych, zrobimy krótkie cięcie. A więc tak, jeśli chodzi o dokumentację, to jest instrukcja obsługi, tutaj ten pokrowiec, homologacja na haka, karta do radia z numerem seryjnym oraz kodem, instrukcja obsługi, książka serwisowa. Książka serwisowa nie była prowadzona do samego końca, była prowadzona do chyba osiemdziesięciu, tak, do osiemdziesięciu tysięcy w grudniu dwutysięcznego roku. E, Także przez pierwsze osiem lat samochód przejechał e, osiemdziesiąt tysięcy. Tutaj na tylnej klapie też mamy taką zaprawkę pędzelkową. W tym miejscu, o tutaj, to jest jedyne miejsce, gdzie jest szpachla na tym samochodzie. Tylne błotniki wyglądają bardzo ładnie. W nadkolach tutaj nie ma, nie ma dziur. Tu jest taka wgniotka. Mam nadzieję, że po niej nie będzie żadnego śladu. Jeżeli chodzi o drzwi, to z tej strony tutaj wyglądają tak. Błotniki, no to obydwa są nowe, także tutaj nie ma mowy o rdzy. Z tej strony u kierowcy mamy jakiś tam drobny kurfelek. I tylny błotnik też wygląda bardzo ładnie. Nie ma na nim rdzy. No dobra, przejdę teraz pod maskę. Pokażę silnik Mercedesa. Silnik wyłączyłem, żeby było słychać to, co mówię, bo ten klekot jest jednak dosyć głośny.
Żadnych wycieków tutaj nie zauważyłem. Auto jak stało w garażu, pod spodem było sucho. Żadnych problemów podczas jazdy nie ma. Jeżeli chodzi o y, podzespoły mechaniczne, to wszystko pracuje tak jak należy. Silnik, skrzynia, y, dyfer, y, elektronika, A B S i tak dalej. To wszystko, to wszystko działa. Z samochodem w sumie może nie na co dzień, ale sporadycznie się poruszam. Nie wiem, ile dokładnie kilometrów przejechałem. Może dwieście, może trochę więcej. Tutaj już szczerbany od kamienia ten e, grill. Tu delikatnie odeszło wygłuszenie. Posłuchajcie, trzydzieści dwa lata ma samochód, ale w mojej ocenie prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Jak jeżdżę Mercedesem, to ludzie machają, pokazują łapki w górę, także widać, że auto się podoba. E, tak jak mówiłem, oszklenie, oświetlenie fabryczne. Dobrze, zrobię teraz jazdę testową i podsumowanie. To zaczynamy jazdę testową. Nie będę przedłużał. Każdy, kto kiedykolwiek siedział w takim samochodzie, to wie, że to jest wehikuł czasu. Czterobiegowa skrzynia, dwa i pół dnia sprintu do setki, bardzo ekonomiczne spalanie, no, rewelacyjny silnik. Ja pamiętam, jak miałem osiemnaście albo dziewiętnaście lat i jeździłem takim zielonym sto dwadzieścia cztery dwusetką w dieslu, to tak samo wtedy toczyłem się jeżdżąc tym samochodem i tak samo teraz. Tutaj nie ma ochoty e, człowiek przyspieszać, nie wiadomo jak żyłować tego silnika, bo po pierwsze jest to za bardzo niemożliwe, a, a po drugie po prostu jazda tym samochodem to, to przyjemność. Myślę, że e, większość osób, która rozgląda się za sto dwadzieścia cztery w dieslu, właśnie ceni sobie te auta przede wszystkim za ten dźwięk silnika, który jednak e, no, pobudza wspomnienia, bardzo fajnie działa na wyobraźnię i, i na pewno, na pewno nie jest to silnik, który ludzie sobie upodobali ze względu na jego dynamikę. Te samochody potrafią kręcić przebiegi typu milion, półtora czy dwa miliony. To były auta niezniszczalne, których już teraz niestety nie robią i robić nie będą. Także przechodzę do podsumowania, nie będę już się rozgadywał, bo o tych starych samochodach mógłbym rozmawiać godzinami. Także zapraszam na podsumowanie.
A więc W sto dwadzieścia cztery można obejrzeć w Ostrowcu Świętokrzyskim. E, zgadzam się na wizytę na stacji diagnostycznej. Można sobie sprawdzić auto od spodu. Ja też już chyba dzisiaj nie zdążę nagrać filmu, e, z kanału. Spróbujemy zrobić to w taki sposób, czy tutaj będzie cokolwiek widać. E, jeśli chodzi o, o podwozie. Przejdę jeszcze z tej strony. Nie będę wjeżdżał na stację, ponieważ chcę już to zrobić w miarę e, szybko i nie przedłużać tego. Natomiast jeśli, jeżeli ktoś będzie bardzo potrzebował, to pójdę na, podjadę w jakimś innym terminie na stację diagnostyczną i zrobimy e, po prostu osobny film dla, dla zainteresowanego z, z oględzin auta od spodu. Sprzedaż jest na podstawie faktury V A T marża. Przebieg wpisuję na fakturę. Faktura będzie wystawiona na pełną kwotę. Zachęcam do odwiedzenia mojej strony na Facebooku oraz strony internetowej git myślnik auto kropka p l. Tam jest moja pełna oferta. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw komentarz lub łapkę w górę. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich miłośników starych, klasycznych samochodów i życzę miłego dnia.